Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z informacjami od SCS Software, a w dzisiejszym odcinku mamy informację na temat pewnej nowości, jaka pojawi się w kolejnej aktualizacji 1.41 do Euro Truck Simulator 2, z tym, że jest to taka nowość, która miała pojawić się już jakiś czas temu w grze wraz z premierą dodatku Iberia i chodzi tu o pewną drogę, której studio nie ukończyło na czas premiery Iberii, no i pojawi się ona dopiero właśnie w kolejnej, najbliższej aktualizacji do ETS-a. Także jest to taka zaległa nowość dla posiadaczy dodatku Iberia, bo mówimy tutaj o autostradzie A24, której część znajduje się na mapie i można tam zobaczyć, że faktycznie coś robili z tą autostradą, ale nie zdążyli, także po prostu wydali mapę bez tej drogi, a właśnie w kolejnej aktualizacji zostanie ona dodana i będziemy mieli kolejną autostradę w Portugalii. Znajduje się ona na wschód od miasta Porto. Tutaj macie tą mapę podglądową. No i będzie ona przebiegała też w okolicach od miasta Guarda w kierunku północnym. Jest to droga północ-południe. Łączy drogi A7 i A25. Tak wynika z informacji z bloga. No i oczywiście z tego postu dowiemy się, że właśnie była ona wcześniej planowana. Normalnie wraz z premierą miała się pojawić, ale nie zdążyli, więc po prostu postanowili dokończyć ją później. Mamy jeszcze kilka zdjęć, które ukazują właśnie tereny pobliskie no i samej autostrady. Ten teren na drugim zdjęciu znajduje się już normalnie w grze, można go zobaczyć za pomocą kamery Zero, znajduje się niedaleko w sumie zjazdu na tą drogę z drogi 25, także ci, którzy tam obserwowali, patrzyli, pewnie wiedzą, o co chodzi. A na kolejnych zdjęciach, no dalsze tereny, ładnie to wygląda, dużo winnic tutaj będzie, jest to malowniczy teren. Mamy tutaj jeszcze miejsce na to awaryjne hamowanie, no i dalsza reszta zdjęć tak się prezentuje. Na końcu oczywiście ładna sceneria z zachodem słońca. I w sumie to tyle, jeśli chodzi o tą informację, taka krótka, no ale w każdym razie jest to kolejna informacja o kolejnych nowościach w kolejnej aktualizacji 1.41. Przypominam, że wersja eksperymentalna beta właśnie tej wersji jest już dostępna dla American Truck Simulator, więcej informacji znajdziecie w poprzednim odcinku z informacjami od SCS Software. W przypadku ETS-a jeszcze nie wiemy, kiedy rozpocznie się jakakolwiek tutaj beta. Na razie z tym nic nie wiadomo, trzeba poczekać. I jeśli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć!